Zapraszamy na kolejny odcinek Zajadamy, oceniamy.
Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zajadamy, oceniamy.
A dzisiaj, kochani, Marina w Słupsku na Starzyńskiego. Ocenimy kebaba. Dzwonimy do Mariny pod numer telefonu 59 725 6145.
Dzień dobry, pizzeria Marina,
Witam uprzejmie, chciałem zamówić kebaba, nie mały, duży, jest taki podział u państwa?
Jeszcze raz można prosić? No.
Chciałbym zamówić kebaba. Nie wiem.
Kebaba.
Jest mały, duży, czy jest tylko jeden rozmiar?
Nie, mamy jeden rozmiar, sami bułeczkę pieczemy.
Rozumiem. Taka sytuacja. No dobrze, no to będą wtedy dwa takie kebaby.
Jakiś sosik do tego będzie?
Tak, łagodny, czosnkowy. W ogóle jakie są do wyboru? Może jakieś inne są do wyboru, czy...
Mamy czosnkowy, ostry, majonezowy i taki bardzo ostry czosnek.
Aha, a to nie, to niech będzie wtedy ten tylko czosnkowy. Jeszcze pan mi powie, czy wybór mięsa jest, czy tylko jeden?
Tylko drobiowy kurczaczek.
Aha, tylko drobiowy, dobrze, dobrze, dobrze. Pan mi jeszcze powie, czy ulotkę można dołączyć do zamówienia naszego?
Jeszcze raz?
Czy ulotkę może pan dorzucić do tych kebabów?
O, niestety nie mamy uloteczek, się skończyły właśnie.
A, nie ma uloteczek. Aha, taka opcja. No dobrze, a jeszcze pan mi powie, jaki szacowany koszt będzie i czas tego dostawy?
15 zł sztuka kebaba, czyli 30 zł.
Aha, taka opcja. Dobrze. I ile czekamy mniej więcej?
Ile czekamy? Około 40 minut.
Aha, dobrze, fajnie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie, do zobaczenia.
Pozdrawiam, do widzenia. Okej, lekkie problemy były z dogadaniem się z panem, być może przez jakiś problem na linii. Natomiast ja słyszałem w tle jeszcze głosy innych osób i to nie jeden głos, nie dwa głosy, ale wiele głosów, więc domniemam, że w lokalu jest trochę ludzi. A jak są ludzie, to znaczy, że może być coś dobrego, a jak będzie coś dobrego, to znaczy, że Marina może dostać dobrą ocenę. Ale minus jest taki, że nie ma podziału mały, duży kebab, bo jeśli robimy jednolity, no nie wszyscy na przykład zjedzą takiego kebaba, no. I będą musieli pół wyrzucić, albo pójdą sobie do lokalu, gdzie będą mieli podział mały, duży. Ponoć jest tam super kebab. Ja osobiście złożyłem zapytanie na Facebooku, na grupie Słupsk, sprzedam, oddam, zamienię i w ogóle zapytam i w ogóle, jakiego kebaba w Słupsku polecacie? No i słupszczanie odpowiedzieli, typując bardzo często Marinę. Jakie te kebaby są? Czekamy i z Pridakiem chętnie je sprawdzimy.
Okej, moi drodzy, kebaby z lokalu Marina dotarły już do nas.
Jakby czas oczekiwania na nie wyniósł około 26-27 minut, lepiej niż po prostu być powinno, a było szacowane około 40, więc generalnie pełna, pełna profeska. Otrzymaliśmy również paragonik, który się prezentuje w ten oto sposób, moi drodzy. Pizzeria Marina, ulica Starzyńskiego 2/1. I co nas najbardziej interesuje? Paragon fiskalny jest napisany 2 razy 15, ponieważ jeden kebab kosztował 15 zł, więc nam wyszło razem 30. Dania gorące. 3 dychy, podsuma 30 zł, nic nie ma tutaj więcej napisane, żadnych tutaj sosów nie ma wymienionych, tylko po prostu same tutaj kebaby. Więc generalnie tak to po prostu się wszystko, moi drodzy, prezentuje. Pierwszy kebab i teraz drugi kebab. Dwa widelczyki, żadnych nożyków nie ma. W sumie generalnie po co by nam one były potrzebne? Fajnie, bardzo fajnie. To jest już kolejny, chyba trzeci nasz lokal, który właśnie daje nam jakby narzędzia do konsumowania zamówionego dania. Tak oczywiście w cudzysłowie na kilometr czuć te tutaj ogórki, których zapach jest bardzo, bardzo świeży. Mam nadzieję, że smak również taki będzie. Na co warto zwrócić uwagę w tym kebabie? Przede wszystkim bułka, która jest bardzo, bardzo miękka oraz cienka. Oczywiście sosiku mamy tutaj czosnkowego nalane. Nie jest tego zbyt dużo, ale mam nadzieję, że smak będzie ożywiał całość tutaj, która znajduje się w tym kebabie. Dobra, no to przechodzimy do recenzji, a najpierw test tego kebaba wykona nasz Pekuś. No to lecimy.
Okej, ja szybko odpakowuję swojego kebaba. Pridak już swojego zaprezentował. Taka nietypowa bułka. Zobaczcie, że ona nie jest karbowana jak w niektórych kebabowniach, lokalach, które serwują kebaba. Ona jest taka przypiekana jakby swojska bułka trochę. Może oni sami ją pieką. Tak to by się wydawało. Okej, ogólnie rzecz biorąc, jest tego tutaj dość sporo. Kurczak jest taki, widać chyba swojskiej roboty. Spróbujemy samego mięska, bez żadnego niczego. Elegancja Francja. Miękki, soczysty kurczak. Jak tak przebieram go w tom i we w tom, to tu nie widać jakichś twardych kawałków. Super, bardzo mi się podoba. Ogólnie teraz warzywa. No co my tu mamy w ogóle? Kapustkę mamy, pomidorka, ogóreczka. Nie ma chronologii, że na przykład na spodzie są tylko warzywa, na wierzchu mięso albo mięso pod spodem i warzywami zasypane, bo różne taktyki widzieliśmy już w tych wszystkich kebabowych lokalach. Ogólnie no, kebab jest takiej średniej wielkości. No i zobaczymy, jak to smakuje te wasze warzywka. W ogóle nawet nie ma się co zastanawiać. Ogórek tu jest numer 1. Pomidora trochę tu mało widzę. Taki trochę skąpo. Kawałek tej bułeczki spróbujemy.
Najlepsza chyba jaką dotąd jadłem. Kebab też jest prawie że najdroższy ze wszystkich, które do tej pory oceniliśmy. Jedynym takim samym ceną przyjechał do nas pod wiatrakami, ale bierzemy pod uwagę, że kebaby na talerzu są droższe niż w bułce. Natomiast ja doceniam w tym to, że tu dużo serca i swojskości, w cudzysłowie, jest dodane do tego kebaba i fajnie to też wygląda. I fajnie smakuje, a to się bardzo liczy. Ilościowo też nie jest źle, ale muszę go całego spałaszować i dopiero wam powiem coś więcej w podsumowaniu. A teraz Pridak zasiądzie na moim miejscu i sprawdzi swojego kebaba. Czy u niego coś może gra, a może nie gra, a może jest coś innego niż tu? Zobaczymy. Zapraszam.
Pekuś dosyć pozytywnie ocenił tego kebaba. Mam nadzieję, że ja to zrobię. Nie wiem jeszcze, jak ten kebab smakuje. Nigdy w życiu prywatnie nie byłem na tym kebabie, więc jest to dla mnie oczywiście też ciekawostka. No zobaczymy. Przede wszystkim pierwsze, co zwraca uwagę, to inaczej w ogóle wypiekana bułka, to widać. Jeżeli byście sobie porównali z innymi odcinkami, tutaj widać. Pierwsza różnica jest taka, że ta bułka generalnie jest bardzo, bardzo, bardzo miękka, ale w sumie wydaje się też być równie trwała, mimo tego, że jest bardzo cienka. Kebab ze środka. Nie mamy na samym dole tylko mięsa, a powiedzmy na samej górze jedynie warzyw. Tutaj jest taki miks. Na dole mamy również warzywa, pomidor i oczywiście kurczak zmiksowany z tym wszystkim, z ogórkiem, którego woń jest naprawdę bardzo, bardzo mocna. Mam nadzieję, że smak taki też będzie. Dobra, sprawdzamy kurczaka. Oczywiście mamy też na nim trochę tego sosu czosnkowego i zobaczmy, co takiego nam kryje Marina. Generalnie z tym sosidłem, które nadaje takiego orzeźwienia, takiej soczystości, bardzo, moi drodzy, smakuje. Elegancko przyprawiony to jest pierwsza kwestia, <clears throat> jaką wyczujecie od razu po skonsumowaniu tutaj tego mięska. Druga sprawa, moi drodzy, soczysty, naprawdę elegancki, dobry, intensywny kurczak, który dodatkowo nie jest zbytnio przypalony. Mięsko jest w sam raz. Naprawdę tutaj też zgadzam się z Pekusiem, jest super. A teraz, moi drodzy widzowie, sprawdźmy sobie warzywa. Czyli ogóreczek, kapusta pekińska, pomidorek. Lecimy. Sos ten czosnkowy, naprawdę elegancja Francja. Super. Sos jest świetny. Warzywa. Według mnie tworzą genialną, genialną mieszankę. Dlaczego? Przede wszystkim, gdy to spróbujecie, poczujecie, że to wszystko, co tutaj było, jest świeże. Na pierwszy strzał, na pierwszym froncie, na tym polu bitwy, najbardziej wyczuwalny smak to jest przede wszystkim ogórek. I ciekawi mnie jeszcze smak tej bułki, która wyróżnia się spośród innych wyglądem oraz jakby specyfiką wykonania.
Ta bułka smakiem bardzo przypomina bułkę z Merano, według mnie. Tyle, że tutaj ta bułeczka, ona w ogóle nie jest chrupiąca. Ona jest taka jakby miękka, ale tak jakby ciągnęła się trochę, jak taki ser mozzarella. Trochę to jest dziwne, ale naprawdę bardzo, bardzo dobre i wydaje mi się, że ten kebab to może być jeden z lepszych w Słupsku, być może jeden z lepszych w okolicy. Przekonamy się, a ja tutaj sobie oczywiście tego całego kebaba w miarę postaram zjeść i wywnioskuję, jaką ocenę będzie można dać w podsumowaniu razem z Pekusiem.
Cześć, witamy wszystkich bardzo serdecznie w...
W podsumowaniu odcinka z lokalu Marina Pizza and Grill. Pekuś smak.
Kurczak był taki pokrojony trochę jakby w kostkę i ogólnie wam powiem, że proporcja warzyw do kurczaka była 60 do 40. 60% warzyw, 40% mięska.
Zgadzam się.
Było soczyste, fajne, nie było żadnych twardych kawałów, łykowatych, nie było żadnych tam żył, pierdół takich, wiecie, nieprzyjemnych w jedzeniu rzeczy. Ogólnie rzecz biorąc, bułka była bardzo ciekawa. Wydawało się, jakby była swojsko robiona. Nie była taka karbowana, wiecie, że to jak na stacji paliwowej robią hot dogi na przykład. Sosu było trochę mało, moim zdaniem, nie? Pridak. Natomiast sos był fajny, elegancki, świeża warzywka. Ogórek tutaj grał pierwsze skrzypce. Pomidor niestety taki no name. Tyle.
Co do bułki, wow! Bardzo się wyróżniała na tle tutaj wszystkich, każdego lokalu w Słupsku. Ciekawscy, sprawdźcie sobie Marinę, ponieważ tutaj szykuje się coś naprawdę rewolucyjnego w kwestii bułki na rynku po prostu słupskim. Już tutaj Pekuś na GG siedzi i pisze z jakimiś agentami Tomkami. <laughs> Pisze Dawid Bodnar.
Tak.
Nasz stały widz. Gorąco, gorąco pozdrawiamy serdecznie oraz oczywiście
Pozdrawiamy Dawida, nie Damiana.
Dawid, powiedziałem ty. Przede wszystkim nie ma strony internetowej, za to jest Facebook, na którego gorąco, gorąco zapraszamy. Nie otrzymaliśmy niestety ulotki, ponieważ zwyczajnie się skończyły. Tak to wszystko generalnie wygląda. Teraz przejdźmy może do oceny. Jaką byś tutaj ocenę wystawił ze swojej strony?
Konsultowaliśmy kwestię oceny. 8,5 na 10 dla Mariny.
To jest wspólna ocena.
Co brakuje dla lepszej oceny? Przede wszystkim ja sobie nie wyobrażam, jak ja bym był właścicielem no, czego? Pizzerii, lokalu gastronomicznego, żeby powiedzieć komuś, że zabrakło ulotek.
Pizzerii lokalu.
Jak już widzę, że jest o 20 ostatnich, no to zamawiam, albo domawiam, albo dowożę, jak mam gdzieś tam w jakimś magazynie
No właśnie, coś jeszcze można byłoby tutaj dorzucić i coś by można było zmienić. Przede wszystkim, co warto zmienić? Pomidora na lepszego zdecydowanie. Co ja bym tutaj osobiście dodał?
cebulkę.
Cebulę. Co jeszcze można byłoby dodać? Nie dla wszystkich i dla chętnych czerwona kapusta.
Poza tym wszystkich Was bardzo serdecznie pozdrawiamy, stałych widzów, takie jak Dany na przykład, też jest taki gość, nie? Nam wtedy napisał.
O, tam jest tyle tych widzów, że nawet już ników nie mogę zapamiętać.
Jest. Już tak przewijają się mniej więcej stali widzowie.
Oczywiście Dawida też pozdrawiamy i wszystkich innych, którym być może obiecaliśmy pozdrowienia, a teraz nie pamiętamy o tym. No bo Pridak komuś na ulicy obiecał, pamiętam, raz żeśmy byli w Ustce i ktoś nas na ulicy zaczepił i obiecaliśmy pozdrowienia.
A było coś.
Było coś, ale komu żeś obiecał, nie wiadomo.
Coś było, ale teraz to jest nie wiadomo, dlatego tego człowieka gorąco, gorąco pozdrawiam.
Także
Pozdrawiamy właściwie, nasza dwójka.
tak, dobranoc.